Mój kanał, z tej strony Czerwony Rycerz, a dzisiaj pokażę wam moje ulubione tańce Fortnite i je zatańczę. No i lecimy. Pierwszy taniec to jest taki pomarańczowa sprawiedliwość. Jak widzicie, tak się tańczy. No i co bym tu powiedział? Ja, to jest Orange Jazz. Ja tego tańca nie mam, ale jest on bardzo fajny i bym, gdybym mógł, to bym sobie go kupił. Yy, teraz to jest floss. Floss się tańczy, tak?
Myślę, bo ja się zaraz muszę do tego.
Czekajcie.
Dobra, ale wyjdź. Bo ja idę zaraz jeszcze gdzieś.
Dobra. I ostatni taniec to jest yy, kroki kurczaka.
Idę
Jest to też bardzo fajny taniec. I jeszcze ostatni, przyjmij porażkę.
Idę pokończyć, jeszcze tam zakończę przyjdę.
No i to są moje cztery ulubione tańce. No i to by było na tyle. Pa!